Agentki. Liceum Beverly, godzina 10.30. No i stało się. Totalny koniec szkoły. No, kto by pomyślał, że ostatni rok tak szybko minie. Gdyby tylko szkoła mogła trwać wiecznie, nie? Ale nic z tego. Nie byłbym tego taki pewien. Odwołany koniec szkoły Dom agentek, godzina 10.45 Och, nie wierzę, że się rozstajemy Jest mi smutniej niż wtedy, gdy przez przypadek uprałam Oliego w pralce Nie martw się, będziemy się widywać Choćby podczas misji o. Przecież to nie to samo My idziemy do koledżu, a Clover do akademii mody Na pewno się oddalimy Koro, o tym mowa... Gdzie jest Clover? Clover? Tu jestem! Nie mogę znaleźć ciuchów, które kupiłam na zakończenie. Musiałam je spakować. Ubierz coś innego. W końcu masz największą garderobę w całej naszej szkole. Tak. i tak nikt nie będzie wiedział, co masz na sobie. Wszystko zakryje czapka i toga. No wiesz, ja będę wiedzieć. Jako przyszła studentka Akademii Mody odpowiadam za swój styl. Chodźcie tu i pomóżcie mi szukać. No jazda! A, od kiedy w domu wieje morska Brysa? Coś mi mówi, że ten wiatr nie ma przyczyn naturalnych A ja mam przeczucie, że to jest huragan Jerry Sir wysyła nas na misję w dniu zakończenia szkoły? Jak to? A Dzisiaj, agentki, to ja mam misję Muszę dopilnować, żebyście na pewno dotarły na czas Na czas? Przecież się nie spóźniamy. Ale jest dopiero siódma pięćdziesiąt, mamy czas do jedenastej. Według naszych danych jest dziesiąta pięćdziesiąt. Zostało wam tylko 10 minut. Jak to możliwe? To przeze mnie! Alex, co zrobiłaś? Cofnęłam wszystkie zegary w domu o trzy godziny, żebyśmy poszły później spać. No i zapomniałam o tym. Alex! Ojej! W tych ciuchach będziemy najlepiej ubranymi absolwentkami w całej szkole. Tak! No ja! To gdzie zamierzasz wylądować? Obawiam się, że nie ma na to czasu. Musicie skoczyć. Skoczyć w tych obcasach? A ja jestem w kapciach! Wasze gustowne togi to nowoczesne spadochrony. Wystarczy pociągnąć za frędzle. Spotykamy się na apelu. Na razie. No, czeka nas twarde lądowanie. A, oh, nie było tak źle. A, mów za siebie! Zrujnowałyście moją najmodniejszą togę i sukienki dziewczyn. Nie mogę się doczekać, aż wreszcie się od was uwolnię. Wredne dziewuchy. Ha, słyszałyście to? Grają naszą piosenkę. To znaczy, że musimy pożegnać nasze ostatnie licealne chwile. I raczej nie obejdzie się bez grupowego uścisku. <ścoughs> Przyjaciółki na, na zawsze! zawsze. Hej, Chet! To chyba nie jest oficjalny strój na zakończenie szkoły? Nie możesz tak wyjść na podium. Nawet będąc królem sportu? Spoko, wiem co robię ponieważ nie będzie żadnego zakończenia. Hmm. O! Mam dzisiaj zaszczyt jako pierwszy powiedzieć wam wszystkim krzyżyk na drogę! Krzyżyk na drogę! <laughs> Tak jest. Od tej pory niech ktoś inny odrabia za Was zadania i daje się poniewierać. Arnold odchodzi na zawsze. Mam w tej sprawie inne zdanie. Inaczej wyjaśnić te piżamy? Niestety, najwyraźniej to chyba nie jest sen. To znaczy, że dzieje się tutaj coś dziwnego. Witajcie! Pora na kilka ogłoszeń. Mamy w szkole nowy klub fotograficzny. Najlepsze lata. Przyjmuję zapisy. W piątek powtórka ze szkolnego palu na sali gimnastycznej. Nie zapomnijcie głosować na Króla Balu. Czyli na mnie! Dziś zajęcia odwołane! Zapraszam wszystkich na zbiórkę przed meczem! No dobra, co tu nie pasuje? To, że Czet przejął kontrolę nad szkołą, czy to, że stworzył klub fotograficzny. O, to wszystko jest dziwne, dlatego musimy się tym zająć szybko. Gdzie są uczniowie młodszych klas? Może zrobili sobie wolne? Razem z nauczycielami? Zaraz to załatwimy. Najpierw muszę się w coś przebrać. A? A, to jednak nie jest sen, to prawdziwy koszmar. Dajcie mi B. Co to jest? Dajcie mi E. Brzmi jak bojowa piosenka szkolnej Co drużyny. Dosyć tego. Piżama, nie piżama, zróbmy coś. Aha, niezły zestawik ofiaro mody. Tylko ty dałabyś się porwać w czymś tak żałosnym. Ha! Raczej pionierko mody. Ktoś taki jak ty nie może wiedzieć, że piżamy to najnowszy trend na jesień. A! Ah! A! A -a -a! Ah! Ah! Dziewczyny, mamy chyba większe zmartwienia. Dajcie mi B! Dajcie mi E! Co nam wychodzi? Beverly! O, oh! Boju! Mam nadzieję, że wszyscy są równie podekscytowani. To będzie nasz najlepszy rok. Ale szkoła się skończyła. Jesteśmy absolwentami. Liceum Beverly nigdy się nie skończy. Będzie trwać wiecznie. Wiecznie, o czym ty mówisz? Mówię o makiecie naszego liceum, które dla nas zrobiłem. Najlepsze lata naszego życia nigdy się nie skończą. O nie, nie zamierzam znów przez to przechodzić. Zejdź mi z drogi! Ojej, nie róbcie tego! Nową szkołę otacza nieprzenikalna bariera ochronna. Jeśli ktoś będzie próbował uciec, zacznie pracować w kuchni. Na razie idę dekorować salę gimnastyczną na bal! No i stało się. Zupełnie mu odbiło! Chyba nie potrafi się z tym pogodzić. Chciałby wiecznie przeżywać swoje wątpliwe dni chwały. Może to nie jest zły pomysł? Jeśli zostaniemy w tej dziwnej pseudoszkole, nie musimy się rozstawać. <laughs> Och, byłoby miło, ale nie możemy zostać. Sami na rację. Musimy szybko wezwać Jerego. Ta szkoła jest chyba poza zasięgiem. W takim razie zmusimy Cheta, żeby nas wypuścił. Jak to zrobimy? To, że jest mięśniakiem, nie znaczy, że jest głupi. Proste. Użyjemy małej przynęty. Jakiej? <śpiewanie> nic z tego. Nie będę jej o nic prosić. Clover ma rację. Zresztą Mandy tak się nie zgodzi. To się okaże. Dlaczego zgodziłam się Wam pomóc i ryzykować przeniesieniem do kuchni? Bo jeśli nie uciekniemy, spędzimy razem całą wieczność. No, nie, no to na co jeszcze czekamy? Zróbmy coś! Ojej, chyba zasnąłem. Dziewczęta mają rację starzeję się. Zapiszesz mi się w roczniku? Zostało trochę miejsca z zeszłego roku. No pewnie, Mandy. Uwaga, dziewczyny. Pokażemy czetowi, kto tutaj naprawdę rządzi. Ej, co wy wyprawiacie? Jak to co? Prezentujemy ci nasz sportowy entuzjazm. Będziesz naszą piłką. Ha! To nie wystarczy, żeby mnie pokonać, dziewczyny. Zapomniałyście, że jestem kapitanem drużyny zapaśników? <gruzdanie> <gryzny> Jestem niewinnym świadkiem wydarzeń i kocham tę szkołę. Dawaju, drużyno! Zasłużyłyście na odsiadkę w szkolnej kuchni. Arnold, masz pomocników. Cześć, ziomalu! Skoro dziewczyny będą pracować w kuchni, może wypuścisz swojego kumpla, he? Mm -hmm. Zapomnij! Kotlet ma być przypieczony, ale nie za suchy. To niemożliwe. Było źle, ale jest jeszcze gorzej. Właśnie, ta kuchnia jest okropna. A kto tu mówił o kuchni? Mówię o tym poliestrowym fartuchu, który czetka kazał mi włożyć! Ea! Zapomnij na chwilę o ciuchach. Musimy znaleźć wyjście! Wszędzie szukałem, stąd nie ma wyjścia! Mm. Ej, to nie jest prawdziwa lodówka! Jest z kartonu! Kuchenka też! Nawet owoce są sztuczne, co za niskobudżetowe więzienie! Bardzo ciekawe, jak na sztuczną kuchnię strasznie tu gorąco. Wiecie, jak się mówi? Nie ma sytuacji bez wyjścia. To chyba prowadzi na dach dalej. Zaczekajcie na mnie! Tu Jest jeszcze gorzej. Gdzie on zbudował tę szkołę na Saharze? Ten nieudacznik nie wpadł na to, że bariera ochronna wywoła efekt cieplarniany. Jeśli nie wydostaniemy stąd uczniów, nikt oh. nie skończy szkoły. Szybko, nim zauważy, że nas nie ma. Nigdzie nie pójdziecie! Co? Nie wytrzymam! On skrada się lepiej niż Jerry. <laughs> Dziewczyny, czekajcie! Utknąłem! Niestety musimy lecieć. Wrócimy po ciebie! Chyba go zgubiłyśmy. się, że Czyt jeszcze o tym nie wie. A? Daleko mi nie uciekniecie! Nie sądziłam, że zobaczę, jak Clover ucieka przed szkolną paradą. To bardzo wyjątkowa sytuacja. Aaaaa! Szybko schowajmy się przed tym szaleńcem. A? Ha, wyszłyśmy z tego bez szwanku. Okej, okay, no może nie całkiem. Hej, to może być szansa na ucieczkę. Chyba nie sądzisz, że wejdę do tej brudnej dziury i. A! mnie? Jestem cała w ziemi i robakach! Później pójdziemy do pralni. Musimy wezwać Jerego. Słucham? Jerry, to my! Nie uwierzysz, co się stało! Porwał nas Chad, kapitan drużyny i zabrał do sztucznej szkoły z resztą absolwentów! Potem zamknął nas w kartonowej kuchni, ale uciekłyśmy o. przez sufit. I wykopałyśmy tunel pod polem siłowym, niszcząc sobie paznokcie! Ojej, rodzice na pewno się martwią. Już lecę! Ten kombinezon jest jak stary dobry znajomy. Autopilot włączony Oto kilka starych znajomych i jeden nowy. Kazuka, fujarka Kazu z funkcją bazuki. Perfumy rozszczepiające cząsteczki i ciepło czułe okulary na podczerwień. Dzięki. A skoro mowa o cieple, czy możesz zmierzyć temperaturę w tej kopule? I już się robi, dziewczęta. pięć stopni? Tam w środku musi być jak solarium. Właśnie dlatego musicie wrócić i uratować resztę. Dalej, agentki. Załatwimy tego głąba. <muloczanie> <A>! <muloczanie> Ten gadżet jest naprawdę fantastyczny, ale za to <muloczanie> okropnie śmierdzi. <muloczanie> Uuu, ten upał jest tragiczny. No właśnie. Pamiętam, jak kiedyś zepsuła mi się klimatyzacja w aucie i musiałam otworzyć okna. Tyle, że tu nie ma okien. Musimy znaleźć źródło energii i wyłączyć je. Dobra, jest pod fontanną. Chodźcie. Tylko spokojnie, zaraz będzie chłodniej. To wasza wina! Gdybyście nie zbuntowały się przeciwko czatowi, nie zmieniłby naszego super więzienia w okropną saunę! Co? Nasza wina? Nie pamiętasz, jak nas wydałaś? Później to załatwisz. Mamy robotę. Dobra, wyłazić z fontanny. Na co czekacie? Mało subtelnie, ale skutecznie. Cieszę się, że wróciłyście! Teraz was załatwię na dobre! Świetnie! Znów ten wieczny absolwent! Pokażemy temu błaznowi, że szkoła się skończyła! <śmierdzi> <śmierdzi> Fajna przenioszczka? Może sam spróbujesz. Nie, niezła robota. Ocaliłaś nam skórę. Dosłownie. O, jest. Fontanny. Tyle miłych wspomnień, aleks, to przecież podróbka. No tak, nieważne. Zniszczyłyśmy te osłony. Udało się i to w samą porę. Fryzura mi się zniszczyła. Dobra, złapmy wreszcie czeta i wracajmy do prawdziwej szkoły. Ha! A więc na to poszedł budżet. Ha, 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 ha. I co teraz? ziemi u nas! Nie możemy nawet uciekać! Tak? Zobaczymy, co powie na to! Nie ma amunicji! Dobra, czas na nowy plan gry. Ja to załatwię. Rozegrałaś to o wiele lepiej niż przed. Jeszcze z wami nie skończyłem. Zbuduję lepszą szkołę. I platformę z pancernymi różami. Zobaczycie! Czery! <mum> masz wolne miejsce? Zobaczę, co da się zrobić, dziewczęta. Wy macie przecież ważniejsze sprawy na głowie. Zakończenie szkoły. Pomocy! Liceum Beverly, godzina 8:30. To koniec. Ostatni raz jesteśmy razem w szkole. Czy naprawdę nie można jakoś przedłużyć tej chwili? sobie myślę, dziewczyny. Może zmienimy nasze szkolne plany i pójdziemy na studia tutaj, na Uniwersytet Malibu. Co wy na to? Czemu nie? Wchodzę w to! Znakomity pomysł. On ciągle nas prześladuje. Powiem wam jeszcze tylko, że nasi wszyscy agenci pracują nad problemem Cheta. Za rok powinien być gotowy, żeby skończyć szkołę. Reszcie wymazaliśmy wspomnienia z tego porwania. Dzięki! W Uniwersytecie nadchodzimy.